Cześć, Przemek Iwanek, Piwo i Cydr.
Cześć, Kamil, e, właściwie Kowal, Smaki Piwa.
Cześć, Piotrek Kwaszyński, Cześć.
Jesteśmy właśnie w Cześć, gdzie za chwilę zdegustujemy jedno piwo, które będziemy również pić na drugim spotkaniu Uniwersytetu Trzeciego Piwa. Piotrku, polejesz nam piwko? Nie zdradzimy, co to jest.
Piwo jest zamaskowane.
Jeśli będziecie się chcieli dowiedzieć, co to za piwo, będziecie musieli przyjść na nasze spotkanie.
Tak naprawdę nie wolno tutaj pić piwa, dlatego Piotrek musiał je zawinąć w gazetę.
Tak, to jest ten powód. To co, próbujemy?
Jakieś ciemne to piwo.
No właśnie jakieś ciemne, ciemne jak noc. Co czujesz, Kowal?
Jest trochę za zimne, bo dopiero przed chwilą wyjęte z lodówki.
O, alkohol.
Alkohol.
Rodzyneczki.
No.
Rodzyneczki i figi.
I wyraźna, wyraźna słodowość również. Piotrek?
Czyli e, dokładnie tak, są owoce, jest, e, są rodzynki, e, lekka czekolada.
Suszone owoce, tak.
E, myślę, że Przemek wiesz, jaki to jest styl w tym momencie.
Wiem, ale nie zdradzę. Jak przyjdziecie, dowiecie się dużo więcej na temat e, ciemnych stylów piwa, bo będziemy wy- mówić wyłącznie o ciemnych piwach. A spróbujecie kilku bardzo ciekawych stylów i nauczycie się je pić.
Smakuje jak klasyka.
Nie próbowałem jeszcze. Całkiem przyzwoicie, całkiem przyzwoicie.
Przyzwoicie, bardzo przyjemne.
Czekoladka? Jest dobrze.
Mm. Także myślę, że chociaż przynajmniej dla tego piwa warto przyjść w sobotę. A to jest jedno z kilku, które będzie można spróbować.
W sobotę o godzinie piętnastej w pubie Cześć, ulica Grzybowska dwa. Wpadajcie.
Zapraszamy.
Do zobaczenia.
Zapraszamy.